Magdalena Kapuścińska. Nowe legendy i dawne sekrety ziemi łódzkiej. Opowiadania dla dzieci i młodzieży. Partnerem wydania jest Województwo Łódzkie, Urząd Marszałkowski. Projekt realizowany dzięki grantowemu wsparciu Marszałka na promocję Województwa Łódzkiego w związku z realizacją działań o charakterze twórczym i artystycznym w 2025 roku. Warkocze Panny Piotrkowskiej. Przygotujcie się na magiczną opowieść o tym, jak powstała jedna z najsłynniejszych ulic w Polsce. Ulica Piotrkowska w Łodzi. To historia o marzeniach, wzroście i odrobinie czarów. Dawno, dawno temu, zanim Łódź stała się wielkim miastem, była sobie małą, cichą osadą. Wokół rosły lasy, szumiały pola, a ludzie żyli tu spokojnie, pracując na roli. Jednak w sercach mieszkańców tliło się pragnienie, by ich osada rozkwitła, by stała się miejscem, gdzie spotykają się ludzie z różnych stron, gdzie powstają piękne rzeczy i życie tętni radością. W tej cichej krainie mieszkała panna Piotrkowska. Nie była ona zwykłą dziewczynką, ale duchem tego miejsca, jego szczęściem i nadzieją. Panna Piotrkowska miała niezwykłe włosy. Długie, lśniące, w kolorze dojrzałego zboża. Kiedy czesała je każdego ranka, splatała je w dwa grube, piękne warkocze. Pewnego dnia, gdy panna Piotrkowska marzyła o tym, żeby jej osada stała się tętniącym życiem miastem, jej warkocze zaczęły rosnąć. Rosły i rosły, stawały się coraz dłuższe i szersze, a ich końce zaczęły sięgać daleko, daleko poza granice osady. Jeden warkocz rozciągnął się na północ, a drugi na południe, tworząc prostą, równą ścieżkę. Ludzie z osady byli zdumieni. Zobaczyli, że te magiczne warkocze panny Piotrkowskiej nie tylko wytyczyły drogę, ale też zaczęły przyciągać do siebie wszystko, co najlepsze. Wzdłuż jednego warkocza zaczęły pojawiać się warsztaty, gdzie zręczni rzemieślnicy tworzyli piękne tkaniny, maszyny i wynalazki.
Wzdłuż drugiego warkocza powstawały eleganckie kamienice, sklepy pełne cudownych towarów i kawiarnie, w których ludzie spotykali się, by rozmawiać i śmiać się. Dzień, w którym warkocze Panny Piotrkowskiej, utkane ze światła i nici ludzkich pragnień, dotknęły ziemi, stał się momentem narodzin serca Łodzi. Nie były to zwykłe warkocze. Ich złoty, niemal eteryczny splot emanował ciepłem, a każdy włos wibrował obietnicą. Kiedy panna, której imię zaginęło w mgłach czasu, ale której esencja pozostała, rozplotła je, dwie lśniące smugi rozciągnęły się przez pustą, piaszczystą przestrzeń. Te magiczne warkocze natychmiast zaczęły przyciągać. Ludzie z okolicznych osad czuli niewidzialną siłę, która wzywała ich do tego miejsca. Jeden warkocz, bardziej surowy i praktyczny, przyciągał rzemieślników, tkaczy, krawców, ówczesnych cieśli. Rozsiewał wokół siebie energię pracowitości i pomysłów. To na jego linii zaczęły wyrastać pierwsze drewniane warsztaty, z których unosił się stukot krosien. Ten warkocz uczył cierpliwości i precyzji, obiecując, że wytrwałość zamieni bawełnę w bogactwo. Drugi warkocz, cieplejszy i bardziej romantyczny, przyciągał marzycieli, artystów i kupców. Niósł ze sobą energię wspólnoty i ambicji. To on inspirował do budowania pięknych kamienic, otwierania kawiarni, w których rodziły się rewolucyjne idee, oraz teatrów, gdzie życie nabierało blasku. Wokół niego gromadzili się ci, którzy wierzyli, że miasto to nie tylko praca, ale i piękno, kultura oraz możliwość lepszego, barwniejszego życia. W miarę jak coraz więcej ludzi osiedlało się wzdłuż tych magicznych linii, warkocze zaczęły się utwardzać, zmieniając się w szeroką, prostą, idealnie wytyczoną ulicę, nazwaną na cześć Panny Piotrkowskiej, która stała się duszą Łodzi. Dziś, spacerując po Pietrynie, czuje się tę dwutorową, magiczną energię, która sprawia, że serce Łodzi jest zawsze otwarte na nowe pomysły, ludzi i, co najważniejsze, nowe marzenia.